Karolina Grabowska, witam i zapraszam na wiadomości Beskid News. W dzisiejszym wydaniu bielskie harnasie rozdane. Charytatywny pokaz ludzi wielkiego serca za nami. Rozpoczęcie sezonu pstrągowego. Narciarska trasa biegowa w Aleksandrowicach. Start do nart. Zaczynamy. W miniony piątek w bielskim ratuszu rozdano harnasie, nagrody dla bielskich sportowców.
Tradycją już stały się spotkania władz miasta z przedstawicielami różnych środowisk. Tym razem prezydent miasta spotkał się z reprezentantami środowiska sportowego. W swoim wystąpieniu prezydent Jacek Krywult podziękował sportowcom i podkreślił ogromne znaczenie sportu dla rozwoju miasta i jego promocji.
Spotykamy się na progu nowego roku, by podsumować minione 12 miesięcy w bielskim sporcie. Chcemy też przy tej okazji uhonorować najlepszych zawodników, trenerów i drużyny z naszego miasta. Bielsko-Biała to bowiem nie tylko prężny ośrodek gospodarczy i kulturalny, to również ważne, znaczące miejsce na sportowej mapie naszego kraju. Wystarczy powiedzieć, że jako jedno z nielicznych polskich miast możemy pochwalić się aż 5 drużynami występującymi w najwyższych klasach rozgrywkowych.
Podczas piątkowego spotkania wręczono harnasie. Sportowcem roku został Sebastian Kawa, wielokrotny mistrz świata w szybownictwie. W pozostałych kategoriach triumfowali górale i ludzie związani z klubem. Statuetkę w kategorii Trener Roku otrzymał Leszek Ojrzyński. Firma Murapol została nagrodzona w kategorii Dobrodziej. Kapituła nagrody zdecydowała, że statuetka Drużyny Roku trafi w ręce zawodników TS Podbeskidzie. Podczas spotkania wykonano pamiątkowe zdjęcie.
Już po raz 12 odbył się charytatywny pokaz ludzi wielkiego serca.
Charytatywny pokaz mody, którego inicjatorką jest Lucyna Grabowska, na stałe wpisał się w kalendarz wydarzeń kulturalnych w Bielsku Białej. Z roku na rok przybywa ludzi wielkiego serca, którzy na wybiegu prezentują wyjątkowe kolekcje. Jak co roku w Bielskim Centrum Kultury w roli modelek i modeli mogliśmy zobaczyć osoby ze świata biznesu, kultury i polityki. Każdy z nich, by wziąć udział w tym unikalnym pokazie, musiał wpłacić określoną kwotę. Dzięki temu udało się zebrać rekordową sumę pieniędzy, które przekazano Salwatoriańskiemu Stowarzyszeniu Hospicyjnemu oraz Domowi Dziecka w Bielsku Białej. Na wybiegu zaprezentowali się także podopieczni Bielskiego Domu Dziecka. Wieczór uatrakcyjnił pokaz tańca oraz brawurowe wykonanie utworu Halleluja.
W miniony piątek rozpoczął się sezon pstrągowy. My z naszymi kamerami wybraliśmy się nad rzekę Białą, aby sprawdzić, jak mają się pstrągi.
Luty to miesiąc, w którym pasjonaci wędkarstwa mogą odkurzyć sprzęt i wybrać się na połowy. W tym miesiącu bowiem kończy się okres ochronny pstrąga. Mimo niesprzyjającej aury amatorów wędkowania, którzy zainaugurowali sezon pstrągowy, nie brakowało. Przypominamy, że pstrągi można łowić do 31 sierpnia. Pamiętajmy również o strefach no kill. Na rzece Białej taka strefa rozpoczyna się na wysokości Gemini Park.
Na bielskim lotnisku Aleksandrowice czynna jest narciarska trasa biegowa. Przygotowany jest jeden tor pod łyżwę i dwa tory do klasyka. Na miejscu czynna jest też wypożyczalnia sprzętu narciarskiego, sanek i rakiet śnieżnych oraz serwis sprzętu. Wstęp na trasę to jedyne 5 zł dla dorosłych i 2 zł dla dzieci powyżej 12 roku życia. Miejmy nadzieję, że zimowa aura pozwoli jak najdłużej cieszyć się z możliwości aktywnego spędzania wolnego czasu. Już w najbliższy weekend w Szczyrku odbędzie się impreza z cyklu Start do nart. W dniach 13-15 luty zostanie tam rozstawione specjalne miasteczko z wieloma atrakcjami, a wśród nich m.in. zawody sportowe, zabawy zręcznościowe, konkursy z atrakcyjnymi nagrodami i liczne ćwiczenia rozgrzewające. Serdecznie zapraszamy. Na dziś to już wszystko. Życzę Państwu miłego popołudnia i do zobaczenia.
Ready. Ready. Stand by. Ready. System malfunction. System malfunction. You will be terminated. System malfunction. System ready.